Senn var og æsir, allir á þingi og á synjur, allar á móli og um það reðu ríkir tífar, hvífur baldri.
Witajcie, z tej strony Konrad, Extreme Hardware. Jak wiecie, zajmujemy się między innymi realizacją topowych projektów na zamówienie, w pełni zindywidualizowanych pod potrzeby użytkownika, spełniających ich marzenia, w zasadzie to zawsze przekraczających ich najśmielsze oczekiwania, jakby nie patrzeć. Przede mną maszyna, nad którą obecnie pracujemy, z R T X-em pięćdziesiąt osiemdziesiąt na pokładzie. Dlaczego o tym mówię? A to dlatego, iż bardzo często w momencie, kiedy ktoś paruje topowe G P U, high-endowe G P U jak R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt czy topowe jak pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, czterdzieści dziewięćdziesiąt z monitorem, dajmy na to cztery K OLEDowym, dwustuczterdziestohercowym, ludzie nie biorą pod uwagę bardzo prostej rzeczy, a mianowicie jak ważny jest kabel, w tym przypadku DisplayPort, tak by maksymalnie wykorzystać możliwości dobrodziejstw płynące z używania takiego sprzętu. Matryca O L E D, tak, H D R, przykładowo G-Sync, G-Sync Compatible, w zależności od tego, jaki monitor posiadamy. Należy wziąć pod uwagę prosty fakt, że nawet w momencie, kiedy inwestujemy w topowy monitor, bardzo często w pudle znajduje się kabel, który ma spełniać minimalne założenia do pracy, współpracy z takim monitorem, a nie jest to niestety kabel wyższych lotów. No bo wiadomo, oszczędności skądś muszą się brać, tak działają korporacje. I ja osobiście mam takie podejście od lat, że zawsze, ale to zawsze używam certyfikowanych, konkretnych, dodatkowych kabli, które kupuję osobno do, em, platformy testowej, do konfigu. Polecam również takie podejście ludziom, dla których realizujemy konfigi, z prostej przyczyny. Niezawodność jest na wagę złota. I tu właśnie z pomocą przychodzi firma Silkland. DisplayPort dwa jeden, model S trzynaście trzydzieści cztery, osiemdziesiąt gigabitów na sekundę, jeżeli chodzi o przepustowość, certyfikat VESA, pozłacane styki, nylonowy oplot i cztery K dwieście czterdzieści herców bez kompresji. No żyć nie umierać, rewelacja. Kabel DisplayPort Silkland model S trzynaście trzydzieści cztery występuje w różnych długościach, od pół metra do nawet pięciu metrów i to, co jest bardzo ważne, w momencie nawet gdy używamy pięciometrowej wersji, mamy cały czas bezstratny sygnał przy maksymalnej długości. Nylonowy oplot, bardzo elastyczny, ale zarazem porządny, pozłacane styki, kabel świetnie trzyma się w porcie DisplayPort zarówno w karcie graficznej, jak i w monitorze, co jest bardzo ważne, tak by się nic nie luzowało, także naprawdę świetny kawał kabla.
And here we go again. Watch your right!
Hit the light orb!
Budując maszyny, jakie tworzymy w Extreme Hardware, bądź testując komponenty na benchtable'u, każdy szczegół ma znaczenie, jakość jest najważniejsza, tutaj nie może być żadnych ustępstw ani kompromisów i kabel firmy Silkland wpasowuje się w naszą ideę najwyższej jakości komponentów. Także polecamy serdecznie.